Cześć, ja jestem Piotr Maciejczak i wiem, co sobie myślicie, że tytuł tego filmu to clickbait, bo nazwałem mój poprzedni poradnik do ED Spellslingera najlepszym starterem, a to jest najsilniejszy starter. Czemu uważam, że te dwie rzeczy są różne? O ile poprzednim Spellslingerem było prosto, przyjemnie i mogliśmy zrobić wszystko, łącznie z reflektem i tak dalej, to w tym wypadku musimy się dużo więcej napracować, aczkolwiek sam w sobie build jest silniejszy, jest po prostu najsilniejszy. Jest to build, który dominuje metę, szczególnie soft solo self-found hardcore od dłuższego czasu w różnych jego iteracjach. Jest to build polegający na slamowaniu, którego nie polecam każdemu, ze względu na to, że ma on bardzo dużo przycisków do wciskania. Generalnie większość tych skilli, które tu widzicie, trzeba po prostu wciskać regularnie. Są to, że tak od razu zaprezentuję. No są same slamy, są trzy warcry'e, które musimy regularnie balansować. Są totemy, które musimy stawiać, Blood Rage, Phase Run do odpalania, totemy, przepraszam, banery do stawiania, Vaal Molten Shell, najlepiej później Focus, żeby zwiększać również naszą odporność na obrażenia, Smoke Mina, Flame Dash. Jest bardzo dużo przycisków, jak na Path of Exile, <laughs> więc od razu o tym mówię, żeby ci, którzy są gotowi na ten build, oglądali dalej, a ci, którzy uważają, że za dużo przycisków to niezdrowo, mogli sobie po prostu ten film odpuścić. Wolę ich ostrzec już teraz. Jeśli chodzi o nasze doświadczenie, moje doświadczenie tym buildem, myślę, że jest niezłe. Trochę nim pograłem. Pograłem nim, to jest chyba screen z Ligi Haste, gdzie grałem praktycznie dokładnie tym. Padliśmy na dziewiątej pozycji na ladderze. Niestety, <laughs> chyba do Detonate Deada, więc jestem całkiem zżyty z tym buildem i możliwe jednak, że to nim zacznę już w piątek. Tak poza tym chciałem powiedzieć, że nauczyłem się wiele od was, widzowie, bo zasugerowaliście, że jest parę rzeczy, które mógłbym omówić w trakcie poradnika i postanowiłem to wszystko uwzględnić właśnie tutaj, w Path of Building, w zakładce Notes. Macie dużo informacji, takich jak kolejność rozdawania ascendancji, plusy i minusy buildu, decyzje dotyczące bandytów, decyzje dotyczące panteonu, porady, takie jak na przykład jak zdobyć broń w trakcie levelowania, jakie gemy używać na których poziomach, jakie unikaty potencjalnie mogą nas interesować, jakieś podstawowe frequently asked questions and answers. Tak więc zachęcam do sprawdzenia tego, tak samo jak na samym drzewku można wybrać drzewo na poszczególnych poziomach, by nadać pewien kierunek rozwojowi postaci, wiedzieć, gdzie iść w trakcie levelowania. Dobrze, teraz chciałem zaprosić was do zobaczenia gameplayu. Damage na załączonym gameplayu jest trochę niższy, niż powinien być faktycznie. Mam na tej postaci założoną słabą broń, gemy są niewylewelowane, a do tego dawno nie grałem slammerem, więc jestem trochę clunky. W praniu w trakcie gry trochę lepszą postacią powinno wyjść lepiej. A ja teraz zamilknę. Widzimy się za jakieś 2-3 minuty w dalszej części filmu. Dobrze, możemy teraz przejść do itemizacji. Itemizacja tego buildu nie jest czymś bardzo skomplikowanym. Najważniejsza rzecz, którą potrzebujemy, to dwuręczny axe z jak największym fizycznym DPS-em. A tak poza tym interesuje nas prosty ekwipunek z najważniejszymi podstawowymi statystykami, jak life, resist, movement speed. Jeśli będziemy mieć budżet na to, to warto jest dodać takie bariery, jak na przykład Vulnerability na ringu, Penitent Mask Crusaderowy z Fortify efektem, amulet z Fortify efektem, ale jest to coś na przyszłość, nie na sam start. Jeśli chodzi o flaski, możemy ewentualnie, to są bardzo <laughs> tanie flaski, no bo flaski zwykłe niebieskie, możemy ewentualnie granitową flaszkę zamienić Lion's Roarem, czyli innym tanim flaskiem, tylko w tym wypadku unikatowym.
Nie potrzebujemy za bardzo na początek żadnych jeweli. Nie polecam też cluster jeweli w tym buildzie. Nie są wcale dobre. Więc jeśli chodzi o itemizację na początek, to tyle. W drzewku bierzemy Resolute Technique, to nie będzie build pod kryta. Tak poza tym najważniejsze z rzeczy to dużo life'a, wszystkie Fortify efekty oraz parę efektów dodatkowych do Warcry'ów, to znaczy łapiemy dużo Warcry Speeda, Warcry pozbywa nam się ailmentów, Warcry nas leczy, mamy zwiększone obrażenia, jeśli ostatnio Warcry'owaliśmy, oraz Warcry'e egzertują dodatkowy atak, co jest bardzo ważne. Dobrze. Oprócz tego w zasadzie to jest chyba wszystko, co chciałbym wam powiedzieć. Jest to, myślę, że zmieściliśmy się w dosyć krótkim czasie. Tak jak mówiłem, wszystko macie w razie czego też tutaj. W razie czego zachęcam was do wpadnięcia na mój Discord albo Twitch, to wtedy możecie dowiedzieć się więcej. Gdybyście mieli jakieś pytania, to zawsze ja czy ktoś z czatu na nie odpowiemy. Oprócz tego zachęcam na wpadnięcie na kanał Maxiolda i Pijama, bo wiem, że również szykują poradniki, które prawdopodobnie wejdą live w tym samym czasie co ten poradnik. Moje poradniki są bardziej nastawione na ligę solo self-found hardcore, a jeśli nie nastawione typowo pod nie, to przynajmniej będące w stanie przeżyć te tryby, podczas gdy Maxioldo i Pijam bardziej lubują się w zoom zoom, szybkich buildach na softcore, jak kto woli. Tak więc zachęcam też do chłopaków. I jeśli macie jakieś uwagi, pytania albo coś, czego według was zabrakło, zawsze odpisuję na komentarze. Jest ogromna szansa, że waszego komentarzu również nie pominę. Tak więc <laughs> do przeczytania i do zobaczenia. Dzięki.